No hello, siemanko, z tej strony DzejPi, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak już widzicie, gramy w grę Not For Brodcast, czyli nie do emisji. O co chodzi w tej grze, dowiecie się już za chwilę. Ogólnie o to chodzi, że będziemy tutaj, mm, jak już tu widzicie, mam y, zaczętą grę, tylko chciałem sprawdzić, czy wszystko jest zrobione i wszystko jest dobrze, yy, hmm, dobrze jest ustawione, bo miałem problemy lekkie z tą grą, ale na szczęście tak, już jest wszystko ustawione, powinno być dobrze, powinno wszystko dobrze działać.
Montować program na żywo, tak? Jakby to powiedzieć. Będziemy.
To co, zaczynamy nową grę, nazwijmy ją, nazwijmy ją nasza, yy, nie wiem co, a nie można spacji, a nasza, nie, nasza tele, o matko, telewizji, z, matko, to ja nie potrafię pisać. <laughs> Dobra, start game. Start game, start the game i lecimy z koksem. Nie wiem, czego się mogę spodziewać po tej grze, jak już widzę, jest fajna. Ona jest jeszcze, ta gra, w wczesnym dostępie. Niestety, no nie jest po polsku też. Mam nadzieję, że wyjdzie cała i że już no, nie będzie z tego wczesnego dostępu. Aha, i tak, niestety też przez to, że jest to wczesny dostęp, to tutaj nie będzie za dużo misji. Chyba są trzy takie podstawowe misje, czyli myślę, że trzy odcinki będą. One najprawdopodobno-, najprawdopodobniej pojawią się w tym tygodniu. Mm, wszystkie te trzy, tygo-, trzy filmy. Zaczynając od niedzieli, później wtorek, czwartek i sobota. Nie. Wtorek, czwartek. No w sobotę będzie coś innego, bo, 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 no bo już to raczej myślę, że przejdziemy tą całą grę. Jeszcze tak sprawdzę. Okej, super. No teraz tutaj wszystko nas zapoznaje, czyli tak. Ten ekran to jest dwie sekundy opóźnienia, to jest już jakby na żywo, co idzie w telewizję. Tu jest ekran jakby dwie sekundy przed tym, co się, co pójdzie do emisji, do telewizji. A tutaj są ujęcia, jakby to powiedzieć. Będziemy sterować ujęciami, które mamy brać, a które nie. Tu będą jakieś, nie wiem, na przykład jakiś reporter, jakieś wywiady i tak dalej, i tak dalej. To zobaczycie wszystko. To jest moje chyba już drugie podejście trochę do nagrania, z tego względu, że os-, na ostatnim nagraniu niestety nie wszystko działało. I musiałem, musiałem powtar-, muszę powtarzać ten odcinek. Więc troszkę już wiem więcej, no aczkolwiek nie robiłem to do pół-, później nie robiłem y, Nie robiłem już żadnych misji, więc nie wiem, co tam będzie. A zwłaszcza ten nowy dodatek, który wyszedł, chyba turniej czy, czy teleturniej? Chyba teleturniej, tak to się nazywa. Ech, ale nie, nie, nie pamiętam, co tam, co tam było. Mam nadzieję, że ta przygoda będzie fajna. Dobra, S. Każą nam kliknąć S. Co tu mamy? Yy, aha, reklamy. Oczywiście, jak w każdej szanującej się stacji muszą być e, jakieś reklamy, tak? Bo to jest takie normalne dzisiaj. Dobra. I W. Do góry. Ten odcinek najprawdopodobniej będzie trwał jakieś dwadzieścia minut, tak? Plus minus zakładam. Więc no myślę, że nie będzie aż tak, tak źle.
Porn and mayonnaise.
Aha, dobra, ekran pierwszy.
You don't see people go out and
Zaraz wchodzimy na antenę.
every day. You offer me porn every day.
A dokładnie za dziesięć sekund.
Ten seconds, everybody.
No, jak już słyszeliście.
You're trying to kill me.
And yet you persist, going five, four.
I ruszyliśmy.
Good evening. I'm Jeremy Donaldson.
O, właśnie, tu jest to, co mówi aktualnie, a to, co idzie na antenę. Tak? Wszystko jasne? Mam nadzieję. Okej, teraz będziemy naszymi kamerami.
Buys Honest Andy's Totally Independent and corners the flower market.
Yy, będziemy zmieniać tutaj podgląd. Tutaj aktualnie nie ma, tu w ogóle nie ma sygnału, a tutaj nie wiem, co to jest, jakieś dziwne coś.
Top Chat. Sports fans everywhere celebrate as popular footballer Johnny Hampton wins Sports Personality of the Year. And a spoonful of sugar.
I teraz nasz reporter zapowiada, co będzie chyba w dzisiejszych, w dzi-, w dzisiejszym programie, że tak to nazwijmy.
Megan will be chatting with movie star Lawrence Bunderclatch about his new movie, Medicated. And, of course, we'll be going live to Advance Headquarters to hear what the leaders of the Socialism Party have to say on their historic That's all coming up on tonight.
O, jest. Będziemy musieli teraz przełączyć na drugi ekran za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
National News.
Już. No i pięknie, poszło. Ten się jeszcze napije. Mam nadzieję, że nie jest za cicho to, co mówi, ale nie chciałem właśnie, żeby było głośno. Ech. No i ruszyliśmy z naszą grą. Lecimy. I teraz będziemy musieli przerzucić na jedynkę.
But first, the votes are in, and it's a decisive win for Advance.
No i pięknie, poszło.
The landslide win, with an astonishing
Hmm. Z tego, co ja wiem... Aha, i właśnie mamy tutaj jeszcze takie coś jak zakłócenia i nie możemy doprowadzić, żeby ta zielona kropka była na tym... Nie zielona, tylko biała kropka była na tym zielonym polu.
of a severe lack of actual policies and of being deliberately The opposition parties have all conceded to Advance's overwhelming mandate, but have yet to appear publicly.
Tak, biała kropka nie może być na zielonym polu, bo będzie tutaj y, zakłócenia na tym odbiorniku, na tym y, ekranie, przez co ludzie nie będą widzieli tego i będą nam spadać, y, no oglądalność będzie nam spadała, tak?
Introduced by the
dwadzieścia sześć sekund jeszcze będzie zapowiadał, albo co, coś tam mówił i później będziemy mieć reklamy. Nasze pierwsze reklamy.
The International
Ech, lecimy w dół.
that is
No i... O, dobra. Idealnie.
We'll be going live to Advance H Q to hear the co-leaders of
Śpiewająco. Będziemy tu jeszcze też, jak to w programie na żywo, chociaż w programie na żywo się nie cenzuruje, ale my będziemy cenzurować jeszcze.
One minute back, everybody. Jeremy.
No i pięknie. I teraz reklamy.
What? Why?
Wankersnatch is running late.
Oh.
Should ask him about the election.
Personally, I wouldn't try to confuse him with any big words.
Hmm, that's the same policy we use with you.
I thought that was our little secret.
It's all right, he doesn't remember anything I tell him.
Jak widzicie, nie ma nic ciekawego.
I'm deeply uncomfortable with your burgeoning friendship.
Oni sobie gadają tam. No i dobra, tutaj są od podstawowe jakby zasady programu właśnie taki na żywo. Pierwsze to jest, żeby mm, zawsze dawać kamerę na osobę, która mówi. Druga zasada to nie może być, nie może to trwać dłużej niż dziesięć sekund na tej osobie, czyli trzeba zmieniać kamery co, tak co dziesięć sekund. A trzecia zasada to nie można y, trzymać kamery na osobie, która na przykład się zaśmieje dłużej niż trzy sekundy, czyli jakąś relację, y, reakcję, przepraszam, nie relację, reakcję, y, jak będziemy kamerować, może ujęcie, no to nie może być, nie może to trwać dłużej niż trzy sekundy.
Quiet in the studio.
Dobra. Zmieńmy na pierwszy i będziemy mieć teraz już naszą, naszą, naszą,
Thank you so much.
Five.
naszą redaktorkę później i lecimy dalej. Na antenie już jesteśmy.
Welcome back to the National Nightly News.
Ruszyliśmy.
Later, we'll be hearing from shock election winners Advance, but first up, culture reporter Megan Wolf is here with a star of both stage and screen.
O, oglądalność idzie nam do góry.
Megan?
Thank you, Jeremy.
Pięknie, przeszło.
Megan Wolf, culture correspondent. And today I have a guest who starred in everything from Shakespeare to the shock
Okej. Teraz na trójkę dajemy.
by none other than Laurence Blunderclatch. Thank you so much for coming on.
Oh, my dear, I do hope you believe me when I tell you that being here today is among the greatest
Dobra, idealnie. I teraz...
May I say, having you here with us is among ours.
Dobra, na dwójkę.
<laughs> So you've just finished filming your latest movie, which is called The Medicated.
blessings. The Medicated, yeah.
No kurde, nie.
<laughs> Wow, what was that like?
Dobra, okej.
Well, as I said to Peter at the Wrap, Peter Jensen, director.
No i super. Idzie do góry.
He's a wonderful chap, he really is. I've worked with him on several movies, all terribly successful. I said to Peter, what a wild ride this has been. What a wild And you know what, Laurence?
No i super. No i oglądalność nam idzie do góry.
I really
Musimy wszystko teraz zrobić, żeby ją utrzymać.
Fantastic. And am I right in saying that the character you play in this one is an academic?
Yy, nie możemy właśnie...
Absolutely right. A scientist.
O, super.
Was it a challenge at all?
What exactly are you implying? But seriously.
Yes, you're right.
Dobra.
It was a complete departure from my last starring role when I played Sergeant Brock Rockman in Bullet Man.
No i tak właśnie... <clears throat> O matko. <clears throat> Coś mnie zaleciało, przepraszam. No i tak właśnie będziemy, będzie wyglądał nasz dzień.
Remember that that was a true story of one soldier's fight for a life part of a life
Tak, będziemy siadać. O, nie, nie, nie. Nie zmieniłem. Aj, trochę spadło nam oglądalność przez to, że zapomniałem zmieniać yy, kamery.
grossed over but uh, obviously I was counting on.
No nic, trudno.
It was a role that saw you scoop two Best Actor awards, <laughs> if I remember correctly.
Trzeba się niestety tutaj skupić i nie zawsze właśnie będzie to właśnie takie precyzyjne.
It's so sweet of you to mention it. But I really am not in it for the awards, although those three little statues try to place on my mantelpiece.
Zwłaszcza jak się chce mówić do mikrofonu i jednocześnie właśnie to nagrywać.
Uh, you'll get the time, sure. So, not doing it awards, what is it then that drives you?
No zobaczymy.
Oh, that's a beautiful question, Megan.
Dajmy teraz na dwójkę i dajmy na jedynkę.
Easy to answer.
Znaczy na trójkę.
Like you, like I'm cut me, and I will
Okej. Dobra, super. No i okej, lecimy dalej. I teraz dajmy na dwójkę, bo znowu się znowu znudzą jedną perspektywą.
That's how it bleeding, giving, suffering.
Jedną y, kamerą. Matko, nie wiem jak to nazwać. Jednym ujęciem. I będą się pruć.
I suppose in the end, I do it for the difference it makes. I do it for the people that I inspire.
No, czyli będzie nam spadać oglądalność.
A little.
Dobra. Jesteśmy na antenie.
But most of all, I think I do it for the positive change that I can bring about in the world.
Jeszcze mamy dwie i pół minuty wywiadu, matko. Już mi się nie chce. <laughs>
Today, of course, <laughs> we're in for some real change, it looks like, in the coming few months.
Okej, dobra, teraz idziemy na tą babę.
What do you make of this historic election?
Dobra, babeczka zadaje mu pytanie i ten będzie odpowiadał.
Oh, well.
Super.
<laughs> Well, now you're asking. Historic election result. Indeed. Historic is the word. Well, difficult, isn't it?
Tutaj też nie będę zawsze roz...
Very difficult.
ten mówił, ponieważ będę chciał...
Um, I think I've always been quite clear that when it comes to politics, that one should always strive
Nie wiem jak to wyjdzie i na ile to wyjdzie. Mm, ale mam nadzieję, że uda nam się, uda mi się w postprodukcji
not fuck things up.
Uh, well, um, no, well,
yy, w postprodukcji no mm, zrobić dodatkowe napisy, żeby osoby, które jakoś zbytnio nie umieją po angielsku albo coś. Jeśli nie zapomnę, oczywiście, nie.
So this is a really popular scene where my character, Doctor Lance Hemlock, is faced with a decision that could affect humanity's very survival.
Ja zobaczymy. Jak będę pamiętał, żeby to dodać, to dodam. Yy, dobra, dajemy na dwójeczkę i tym, już tym, w tym już doczekamy do naszego zapowiedzi.
Exciting stuff. Let's take a look.
I za niedługo nam się włączą reklamy. Mamy B. No to dajemy teraz reklamę B. Super, poszło. No i teraz mamy czas na antenie reklamowy, że tak to nazwijmy. Segment yy, kolejny A plus, kolejny A plus, no to super, ja się cieszę.
Do you a chair next to toilet. Hell, we can even do you a toilet chair. So you come on down, you bring your ass. We got it, you want it. You want it, we got it, you want it. You pay it. You want it, we got it, you want it. You want it, we got it, you pay it.
Kurde, nie czytałem, co on mówił. No trudno. Nie, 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 nie wiem trochę. Coś tam, że coś za późno, ale tyle wywnioskowałem <laughs> w ostatnim zdaniu.
Welcome back. I'm told we can now go live to Advance headquarters, where their two leaders, Peter Clement and Julia Salisbury, are about to make their acceptance address.
No dobra, trudno. Mniej więcej wiem, o co tutaj chodzi, więc nie trzeba mi tutaj mówić. Dobra, mamy tu...
Shall I start?
O, dajemy na czwórkę, bo ten jest pijany, tak?
Okay, <clears throat> well, uh, thank you all for coming, and, well, <laughs> where do I start? What a day!
They said we couldn't do it.
They certainly did.
Dobra.
They used every dirty, low-down, lying southern bastard trick they had against us.
Kurde, trochę...
But you, the people, you saw right through their
Trochę za wcześnie.
I'm sorry about the language there.
Sorry about that. I've had a couple of celebratory pints. It makes me coarser than the granny's.
Memorably put. But to be honest, who can blame Peter for celebrating?
No i w każdym, każdym razie to jest jakaś tam partia rządząca, czy jakaś tam partia inna i
Throughout the campaign, you've heard us say that Advance are not a political party.
będziemy musieli wybrać
The party you have when things are going well.
jedną z dwóch.
When the country is suffering, you don't need a party. You need a team.
O kurde, no zapominam zmieniać yy, ten, nasze ekrany, przez co nam nie idzie to do góry.
A team that can change things. But today is day one of a new future. A better, fairer future. So perhaps we should all be celebrating.
Except for the rich. For them, the party's over.
Super, idziemy.
They shouldn't be celebrating.
Jak burza.
They should be putting their f***ing pants on and opening their dusty checkbooks.
Again, colourfully put, but not inaccurate.
Trochę za wcześnie puściłem,
<laughs> Before we came out here to address the nation, we used our executive powers to pass the Assets and Wealth Act.
ale nie jakoś strasznie.
Working with the tax office, we have produced a definitive list of every person in the country with wealth into the millions.
You know the sort. Probably you, you rather you don't. Because the likes of you and me are not welcome in their gated communities.
Tomorrow, we will be introducing a sweeping reform of the tax system in this country. No more hiding wealth offshore, no more trust funds or creative accounting.
Dobra. Teraz na tą dajemy.
A simpler, fairer, unavoidable set of tax laws.
I teraz na czwóreczkę, tak? Tak.
So all you public school snobs have got nowhere to hide.
Dobra, idealnie.
And earlier today, we revoked your passports. If you want them back, you want to leave like you threatened before the election, that's fine.
Mhm. I teraz dajemy na dwójkę. I zaraz przerzucimy chyba na tego gościa, bo on mówi.
First, you're gonna pay up. You're gonna pay Back.
Ech, no i super.
Advance are going to turn this country from a nation of warring individuals into a team.
Jak widzicie, praca nie jest taka ciężka. Chociaż naprawdę trzeba się e, skupić.
To properly fund health and education, to raise the living standards of us all.
<clears throat> Przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Trzeba się skupić, żeby tutaj wszystko zrobić dobrze.
The pundits said we'd have to raise billions.
O, no właśnie zawsze zapominam, żeby tutaj zmieniać te kamery.
You'll see when we've reclaimed what's ours, that's absolute ferret. So to you posh
The people who pay you a pittance to serve them drinks at their private clubs, the, the people whose children you raise.
Dobra, nieźle, nieźle. Podobno nieźle, no to super. Ja się cieszę.
So they've got time to get even richer.
Advance have this to say to you.
It ends today.
We are coming for your sports cars and your mansions and your
Dobra.
It ends today.
vineyards. We will put the wealth of this country back where it should have always been, in the hands of the people who created it.
It ends today.
Yes, it ends today. And tomorrow we'll start making it fair again, just like we promised we would.
Dobra, i kolejny punkt oglądalności skoczył.
And until then, ladies and gents, I suggest we all get
I can't argue with that. <laughs> Thank you for your time.
Well, an interesting acceptance speech there from the leaders of Advance.
Dobra, jest, udało nam się.
And our apologies for the fruity language.
Ale mam wysoką oglądalność, no, no, nieźle.
Hopefully we got that bleeped out for you in time. If not, someone's going to be in trouble. So, as the country braces itself for new government, that's all from us this evening at the National Nightly News. We'll be back tomorrow with full coverage of the first day under Advance.
No, i jesteśmy już po. Tak? Aha, reklama, okej.
I'm Jeremy Donaldson. Have a
Super. I ostatnia reklama. I to chyba będzie koniec pracy na dzisiaj, z tego co ja wiem. Chyba koniec, tak mi się wydaje. Koniec pracy.
Well, we're not sure, but here in Saint Bumley on the Taint, we've got a big hill and the bus stops twice daily.
Ech, tu już więcej nie mamy chyba do... Tak, to widzimy się do jutra, tak, tak, super.
Visit picturesque Saint Bumley this summer and experience a holiday that's simply unlike any.
To będzie dzisiejszy koniec. Jest, dotrwaliśmy do końca. Kontynuujmy. Tu A plus, A plus, no i B niestety. Ach, no niestety. Ale nie jest tak źle, zawsze mogło być, być gorzej. Tu jeszcze mamy y, takie archiwum i tak dalej, ble ble, y, więc no tego nie będę wam mówił i pokazywał. Nie ma, nie ma sensu, bo sam z tego korzystał nie będę. W każdym razie dziękuję bardzo wam za oglądanie tego odcinka. Może jeszcze nie był taki emocjonujący, ale na pewno będę się starał, żeby one trwały lepiej, trwałem, były lepiej robione i ogólnie, ogólnie były w lepszej jakości niż są teraz. No ale to trzeba trochę czasu na to wszystko. Ja wam dziękuję za oglądanie, jak już mówiłem, albo nie, nie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i ja się z wami żegnam. Na razie i cześć, do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema!